Dzień dobry, moi kochani. Witam Was na lekcji, na której będziemy mówić o epeirogenezie, czyli ruchach lądotwórczych i izostazji, czyli ruchach izostatycznych. Jedne i drugie są to pionowe ruchy skorupy ziemskiej. To są bardzo powolne ruchy. I teraz, proszę Państwa, o co chodzi? Litosfera pływa w astenosferze, to już wiemy, i ona może rzeczywiście obniżać się i podnosić. W jaki sposób? No właśnie. Zacznijmy. Epejrogeneza jest to powolne podnoszenie się i unoszenie potężnych obszarów litosfery. Dlaczego? Dlatego, że pod litosferą krąży magma. Mamy astenosferę, której krąży magma. I ten ruch magmy może powodować unoszenie się płyty bądź jej obniżanie. Oprócz tego mogą mm, powstawać naprężenia w miejscach kolizji, nacisku płyt, co też może wywoływać taki podnoszący albo obniżający się ruch tych płyt. I proszę Państwa, co jest skutkiem tego ruchu? Gdzie my ten ruch będziemy widzieć? No, na granicy wody i mm, lądu. Dlaczego? Proszę Państwa, jeżeli to jest płyta oceaniczna, a to jest płyta kontynentalna, czyli tutaj mamy lustro wody. Jeżeli nasza płyta oceaniczna będzie się podnosiła, lustro wody też, woda będzie zalewała ląd, mamy wznoszący ruch, ruch płyt i mamy transgresję morską. Natomiast jeżeli płyta będzie nam się obniżała, to woda będzie się cofała. Mamy obniżający ruch, woda będzie się cofała, mamy regresję morską. I tyle. Pamiętajcie, że epejrogeneza spowodowana jest procesami wewnętrznymi, czyli to, co dzieje się pod litosferą. Natomiast, proszę Państwa, izostazja to jest tak naprawdę ten sam ruch, góra-dół. Ale o izostazji mówimy, że jest to dążenie skorupy ziemskiej do zachowania równowagi grawitacyjnej. A mianowicie izostazja oczywiście jest spowodowana tym, że płyta zanurzona jest w astenosferze, ale również jej, o właśnie, jej, proszę Państwa, obciążeniem bądź odciążeniem przez czynnik zewnętrzny. Proszę Państwa, co się stanie, kiedy na północy Europy pojawi się potężny lądolód? Co zrobi? Ten ciężar, mając świadomość, że płyta pływa w astenosferze, ten ciężar wgniecie nam tę płytę. A co się stanie, kiedy się stopi? Płyta będzie się wynurzać. No właśnie. Moi kochani, Półwysep Skandynawski tak naprawdę cały czas powolutku się podnosi. Dlaczego? Bo ustąpił lądolód skandynawski, który go <clears throat> wgniatał, więc teraz on się wynurza. Podobna sytuacja jest na Antarktydzie. Potężny ciężar, jaki tam jest, wgniótł płytę kontynentalną Antarktydy w astenosferę. I co to znaczy? Gdybyśmy zrobili przekrój przez Antarktydę, okazałoby się, że tam jest dużo depresji, ponieważ duży obszar lądowy znalazł się poniżej poziomu morza, bo jest wgnieciony. Kiedy ten lądolód się by stopił, Antarktyda zaczęłaby się wynurzać. A więc podsumowując, epejrogeneza, czyli ruchy lądotwórcze, są to powolne pionowe ruchy płyt spowodowane procesami wewnętrznymi, a izostazja, powolne pionowe ruchy płyt spowodowane procesami wewnętrznymi, czyli samym faktem unoszenia się litosfery w astenosferze, czyli w roztopionej magmie, e, I, uwaga, czynnikiem zewnętrznym, obciążeniem skorupy ziemskiej z zewnątrz przez y, lądolód, przez potężne osady morskie y, sfałdowane na przykład, tak? Y, czyli przez jakiś potężny ciężar, który jest, może ją obciążyć, ale może ten ciężar zniknąć, więc ją odciążyć, więc będzie y, też ruch góra-dół, ale spowodowana dwoma, spowodowany dwoma czynnikami, wewnętrznym i zewnętrznym. Mam nadzieję, że jest to jasne. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Pozdrawiam serdecznie.